Warrior Nun, czyli waleczna zakonnica. Czy może być coś bardziej szalonego? Dzisiaj porozmawiamy sobie o młodzieżowo-superbohaterskim serialu Netflixa. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy coś, bierzemy na tapetę coś, co jest wyjątkowym połączeniem tropów, schematów i gatunków serialowych, z którym nie mieliśmy jeszcze do czynienia, tak mi się wydaje. Warrior Nun, czyli wojownicza, waleczna zakonnica, to serial Netflixa, który tak naprawdę jest serialem młodzieżowym slash serialem fantasy, albo nawet serialem, albo jeszcze dodatkowy slash serialem science fiction. Ale o czym jest ten serial i dlaczego w ogóle powstał? Jest to bardzo ciekawa rzecz, bo Warrior Nun bazuje na serii komiksowej. Serii komiksowej, która wydawana była na przestrzeni lat dziewięćdziesiątych i początku dwudziestego pierwszego wieku. Była ona bardzo, bardzo dziewięćdziesiątowa, co chyba wiedzieli twórcy serialu Netflixowego i jakby nie bazowali mocno na serii komiksowej. Zapożyczony jest wyłącznie koncept, koncept zakonnicy walczącej z demonami na usługach Kościoła katolickiego. Cała reszta to są pomysły oryginalne, no bo historia komiksowa śledzi głównie losy Warrior Nun Shannon. I tutaj już powinno wam coś zaświtać w głowie. Tak, tak się właśnie zdarzyło, że twórcy serialu wzięli zakonnicę Warrior Nun z komiksów i w pierwszych scenach serialu ją uśmiercili, tak aby przekazała ona swoją aureolę, aby przestała być tą, która dzierży anielską moc i przekazała ją przypadkowej dziewczynie, jaką okazała się Ava Silva. I tak oczami Awy poznajemy cały ten świat. Awy, która staje się raz naszą nową Warrior Nun, dwa jest postacią całkowicie oryginalną, która została stworzona właśnie na potrzeby tej serii. Na początku musimy sobie powiedzieć, jak wygląda ten świat, bo jest to świat taki, jaki znamy my, ale mamy zakon. Zakon, który nazywa się po angielsku The Order of Cruciform Sword, który ma oddział Sister Warrior, które uczą się walki, sztuk walki, głównie aikido, i walczą z demonami. Jest także jedna siostra, która nosi właśnie miano tego Halo Bearer, czyli tego, tej nosicielki mocy anielskiej aureory, która jest ich przywódcą i która ma superbohaterskie, nazwijmy to tak, moce, które pomagają jej właśnie walczyć z demonami. No bo sprawa jest prosta. Na ziemi co chwilę pojawiają się demony, które raz po prostu chcą e, kontrolować ludzi i powodować, aby ludzie byli źli. Dwa, poszukują też właśnie tej aureoli i chcą wykraść tę aureolę posiadającą niezwykłe, magiczne wręcz, czy boskie moce dla siebie. Serial przez długi czas jest bardzo powolny, momentami nawet bardzo nudny. Musimy sobie to przyznać od razu, zrobi się nam lżej na serduszku. Ja sam przez, podczas oglądania pierwszych siedmiu odcinków kilkukrotnie zastanawiałem się, kiedy zacznie się akcja, kiedy będzie ta prawdziwa Warrior Nun, kiedy zacznie coś się dziać, kiedy pojawią się demony. No bo skupiamy się głównie na e, drodze i rozterkach naszej głównej bohaterki, Awy, która grana jest tutaj przez Albę Baptistę, portugalską e, aktorkę, której jest to pierwsza anglojęzyczna rola. No i ona tak, była w sierocińcu, bo straciła matkę, była sparaliżowana od szyi w dół, umarła. Nagle budzi się z niebiańską aureolą w plecach i ma supermoce. Więc ona sobie tego nie wymarzyła, ona nie chciała być tą posiadaczką tej świętej mocy, więc ucieka, nie chce się... Nie chce stać się tą Warrior Nun. I tutaj po drodze mamy mnóstwo tych takich bardzo teenagerowych, teen-dramowych elementów, bo spotyka raz, próbuje zasmakować normalnego życia, dwa, spotyka grupę młodych ludzi z jednym pięknym, cudownym J C, w którym się zakochuje, albo przynajmniej w którym się za, mocno zauracza. No i zanim dojdzie do tego momentu, w którym stwierdzi, że tak, musi pomóc siostrom w walce z demonami, ma jakąś sprawę, w tym dostała drugą szansę na życie, więc musi coś z nią zrobić, jakoś ją wykorzystać, mija trochę czasu. I tutaj przez ten czas, kiedy Ewa, Ewa się zastanawia, Ewa, Ewa nie wie, co zrobić, poznajemy też inne siostry z zakonu i też postacie drugoplanowe. Mamy pięć sióstr, które poznajemy. Mamy Mary Shotgun, która jest prawdziwą bedasiarką, która tak naprawdę nie jest siostrą, bo nie przyjęła święceń i bezwzględnie eliminuje wszystkich wrogów za pomocą shotgunów. Fajnie. Mamy Lilith, która jest konsekwentnie dąży do celu, bo została wyznaczona na następną nosicielkę aureoli, aczkolwiek Ewa jej w tym przeszkodziła. Jest... I to, jak ma na imię, na imię ma Lilith, jest bardzo takie foreshadowingowe względem tego, co dziać się będzie później z tą postacią. Mamy Beatrice. Beatrice jest bardzo ciekawą i skomplikowaną postacią, niezwykle dobrze wyszkolona, niezwykle inteligentna, ale też bardzo czuła i potrafiąca, empatyczna, potrafiąca wczuć się w sytuacji innych i bardzo wyrozumiała. Mamy też Kamilę, która jest świetną hakerką, która gra na skrzypcach i też dobrze posługuje się bronią.
Oprócz naszych sióstr, które będą w dalszej części serialu, mam nadzieję, że w dalszej części serialu, wspierać naszą Ewę w walce z demonami, mamy też księdza, ojca Vincenta, który jest bardzo hmm, doświadczonym przez życie człowiekiem, który przez długi czas krążył po złej ścieżce, który się nawrócił i teraz opiekuje się naszym O C S. Mamy również kardynała Durettiego, który przez większą część tej serii wydaje się być głównym antagonistą, bo on jest żądny władzy, on chce przejąć kontrolę nad zakonem i nad całym kościołem rzymskokatolickim, aczkolwiek on też nie wie wszystkiego. To jest bardzo ciekawa rzecz. On też nie jest wtajemniczony we wszystkie sprawy związane z walką niebios i piekła. Mamy też e, matkę przełożoną, Mother Superior, która jest bardzo, ale to bardzo ciekawą postacią i nie zdradzając wam oczywiście szczegółów, bo oglądając serial będzie się gdzieś tam w tle pojawiać i będzie okazywać się coraz mocniej intrygującą postacią. Mam nadzieję, że właśnie ona, jak i Beatrice dostaną w potencjalnych kolejnych sezonach więcej miejsca na rozwój swoich charakterów. O J C i ekipie nastolatków, z, którym, z którymi skumała się Ava, chyba nie ma sensu mówić, bo są to bardzo stereotypowe postacie i tutaj w ogóle pomijmy sobie je, nie ma, nie ma najmniejszego sensu. Jeśli chodzi natomiast o ten origin całego Halo, całej aureoli, którą dzierży Warrior Nun, no to pochodzi ona według przypowieści, według legendy od anioła Adriela, który widząc ranną na polu bitwy waleczną Arielę, oddał jej swoją aureolę i stał się, przekazał jej swoje moce, uzdrowił ją, a sam, sam stał się śmiertelnym człowiekiem. Jak się okazuje później, właśnie stąd wziął się ten zakon i same kolejne generacje walecznych zakonnic, ale później dowiadujemy się, że to nie do końca było tak, co właśnie tylko pokazuje, że ten serial zyskuje wraz z jego oglądaniem i prawdopodobne, że szczyt swojej świętości, świetności uzyska dopiero w kolejnych sezonach, jeśli takie się pojawią. Tutaj warto też od razu zaznaczyć, że bardzo przez długi czas wydaje się, że bardzo ważnym wątkiem w tym serialu jest pojedynek pomiędzy nauką a wiarą i religią. One są przeciwstawne, one walczą ze sobą i naukowcy walczą z duchownymi, aczkolwiek w pewnym momencie okazuje się trochę tak przekornie, trochę tak w stylu Marvela, że, że wiara to jeszcze nie do końca zrozumiana nauka, albo odwrotnie.
To pozostawiam trochę też do waszej osobistej interpretacji i bardzo interesuje mnie to, jak wy rozumiecie ten wątek, no bo mamy tutaj doktor Gillian Salvius, która bada pierwiastek, stop metali Div- Divinium, który pochodzi właśnie od Adriela, od tego anioła, który stąpił na ziemię i próbuje wykorzystać go, aby otworzyć portal do innych płaszczyzn rzeczywistości, albo też po prostu do innej rzeczywistości, albo też do nieba, albo też do piekła. W sumie sama nie wie, ale wie, że jest blisko i robi to po to, aby uratować swojego syna. Ograny temat, ograny schemat, ograny motyw, ale tutaj jest coś, co sprawia, że wydaje się być bardzo intrygujące. Momentem kulminacyjnym całego pierwszego sezonu i tym momentem, w którym wszystko nabiera tempa, wszystko się rozpędza i wszystko staje się odrobinę żywsze, bardziej waleczne i bardziej zakonne, jest taki moment, w którym nasza Ava stwierdza, że ona musi wziąć odpowiedzialność bycia Warrior Nun na siebie, ale nie chce, aby kolejne nosicielki aureoli ginęły. Raz na zawsze trzeba zakończyć ten cykl, ten śmiertelny cykl i to ona sprawi, że tak się stanie, dlatego razem z siostrami i ojcem Vincentem wkradają się do katakumb podziemi Watykanu, aby wykraść pe- pewien artefakt. Aczkolwiek oczywiście okazuje się, że ten plan ma kilka wad i pali na panewce. I właśnie w tym momencie wszystko przewraca się do góry nogami. I to chyba jest ten moment serialu, który powoduje, że tak naprawdę się nim zajarałem, bo jest to odcinek ósmy i odcinki osiem, dziewięć i dziesięć naprawdę dostarczają tego, czego sam tytuł nam obiecuje. Mamy walkę, mamy pojedynki anioły, demony, zakonnice, demony, kościół, nauko, na, nauka, kościół, kościół, różne zakony przeciwko sobie. To jest to, na co czekaliśmy, a w tle są właśnie te potężne demony, potężne, niekoniecznie niebiańskie istoty, które chcą zgarnąć coś dla siebie i fenomenalny cliffhanger. Wielu z was pewnie będzie narzekało po obejrzeniu serialu, że ten pierwszy sezon kończy się cliffhangerem, bo Netflix przyzwyczaił nas do tego, że jego seriale oryginalne kończą się rozwiązaniem głównych wątków, sezony seriali oryginalnych kończą się rozwiązaniem głównych wątków i w epilogu zawiązują się kolejne. Tutaj jest totalny cliffhanger, totalny cliffhanger, o który można mieć żal, ale jednocześnie sprawia on, że jeszcze mocniej możemy czekać na kolejne potencjalne sezony. No i zakładamy, że raczej te kolejne sezony powstaną, bo serial cieszył się naprawdę sporą popularnością, również w Polsce, kiedy w weekend premiery był chyba w top trzy polskiego Netflixa.
Więc mówi to wiele. Ja jeszcze na koniec chciałbym wrócić do samej Ewy, Ewy Silwy, naszej dziewiętnastoletniej nosicielki tytułu Warrior Nun, bo Alba Baptista jest dla mnie fenomenalnym wyborem aktorskim i świetnie sprawdza się w roli Ewy, dlatego że daje jej ten charakterny wydźwięk takiej ironicznej outsiderki, kogoś doświadczonego bardzo mocno przez los i kogoś, kto jest też świadomy tego, w jakiej sytuacji się znajduje. Jak dziwna, szalona i momentami głupia jest ta sytuacja. Zakon sióstr, które walczą z demonami za sprawą sztuk walki i przyrządów broni stworzonych na bazie metalu pochodzącego z nieba. To brzmi totalnie szalenie i właśnie takie jest, dlatego jeśli nie wiecie, czy obejrzeć Warrior Nun, jeśli zaczęliście, ale utknęliście gdzieś w środku, bo nie dajecie rady, jeśli chodzi o te wszystkie romanse, o te wszystkie rozterki życiowe, no to przełamcie się, skończcie oglądać ten dziesięcioodcinkowy pierwszy sezon Warrior Nun, bo naprawdę pod koniec robi się bardzo ciekawie. Ja jeszcze chciałbym na koniec powiedzieć o twórcy tej serii Netflixa, bo stworzył ją pan Simon Berry, który bardzo mocno nawiązuje do klimatu Buffy, do klimatu Konstantina, do e, klimatów Van Helsinga, którzy właśnie polowali na demony, którzy z demonami mieli mnóstwo do czynienia. I ciekawostka, Simon Berry jest jednym z twórców telewizyjnego serialu Van Helsing, więc ten klimat jest właśnie wszechobecny również w Warrior Nun i też dobrze pokazuje, że jest w tej idei jakiś potencjał. My się bardzo mocno przyzwyczailiśmy do wszelkiego rodzaju seriali, które bazują na mitologii biblijnej, prawda? Mamy chociaż bijącego rekordy popularności, odkąd jest na Netflixie, Lucyfera, który też jest przetworzeniem Biblii na nowy sposób i tu mamy do czynienia właśnie z tym samym i mam bardzo e, taką wielką nadzieję, że Warrior Nun naprawdę w tym drugim sezonie, który pewnie się pojawi gdzieś w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jak już wszystko się unormuje, że będzie tym, o czym będzie mówiło się naprawdę długo i dużo, bo raz, jest to serial bazujący na komiksie, a my przecież takie seriale uwielbiamy, dwa, jest to serial niemalże superbohaterski, trzy, jest to serial, gdzie mamy silne, potężne protagonistki, kobiety, które radzą sobie doskonale na własną rękę, a takich serii właśnie potrzebujemy. Oj, potrzebujemy, bo mamy ich ciągle zbyt mało.
Ja dziękuję, że wytrwaliście ze mną do końca tego materiału. Czekam na was w komentarzach, bo jest tutaj sporo rzeczy do skomentowania, do rozmowy na temat wielu wątków. Jestem bardzo ciekawy, jak ludzie mocno wierzący odbierają ten serial, no bo są w nim takie elementy, które mogą spowodować, że religijni ludzie złapią się za serduszko i powiedzą, jak można było coś takiego zrobić? Czekam na was w komentarzach. Jeśli podobał się wam ten materiał, zajrzyjcie na nasz kanał. Tam jest mnóstwo tego typu materiałów. Czekam w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, porozmawiajmy sobie na dole i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć!